Witam, jestem Cajor. No i taka szybka informacja a propos tego odcinka i ogólnie całej tej serii, co teraz będzie, a mianowicie turnieje w CSGO. No, chodzi o to, że są wszystkie mapy wybrane, nie te sparingowe, bo sparingowe to jakby gorsze są jak dla mnie. A poza tym tutaj się nie wbija rangi, więc no. A wybieram po prostu wszystkie mapy i co mecz wygrany, tutaj podkreślam wygrany, usuwam tą mapę, na którą właśnie gram. Tak więc no co, zapraszam do odcinka. W odcinku będę nagrywać tą rozgrzewkę, ale samej rozgrzewki w innych meczach nie będzie. A to dlatego, że to jest po prostu nudne. Ej. Ło. Ale dobra, to był bocik. Bociki nie są też za dobre. Przecież. O. Się mi namalowało i przepraszam za dźwięki w tle. Ale no muszę... Wow. Muszę przeczyścić wentylatory w komputerze. No bo kurz się nazbierał, nawet sprawdzałem przed odcinkiem. I niestety pełno kurzu. Mówię, to jest rozgrzewka, tu nie ma nawet co mówić. Wybrało nam też CT. Łoić. I oczywiście seria będzie też nagrywana z innymi youtuberami, a mianowicie oczywiście z... W sumie kupię do rozbrajania zestaw. <laughs> Nie wyłączę. Ogólnie nie lubię grać z ludźmi, którzy mają takie upośledzenie trochę mózgowe i nie no, w sumie upośledzenie ogólne i gadają jak idioci do tego mikrofonu przez całą rundę. Znaczy, może tam chciał dobrze zrobić ten gościu, ale no nic. Wow.
Ty kurna. Jaki typ? Aj. 20 HP zadałem. A on mi 100. Chyba nawet też Glockiem. No to pierwsza runda już przegrana. Łe. Co gościu robi? No dobra. Nie lubię ogólnie z randomami grać, ale nie będę budził pandy, żeby specjalnie ze mną zagrał. No to se zagrałem. Jeszcze flesza se kupię. Akademia rzucania fleszów. No i dla tych, którzy się pytają, oj, w sumie głównie dla kolegów, tych, którzy się pytają, aka Quevena, czemu ja chodzę na kontrolu, no to dlatego, że po prostu ja tam wolę sobie lepiej celować niż po cichu chodzić. Bo oczywiście jak chodzicie na kucaku, o, no to kolejna rundka wygrana, ale jak chodzicie na kucaku, to ten celownik wam się zmniejsza. Ja sobie ustawiłem tam na mapce. Oczywiście kogoś z profesjonalnych graczy, nie? No bo może skill mi się poprawi. <laughs> To. Jestem w ogóle człowiekiem, który wygrywa czasami rundy grając Negevem. Negevem. Rozumiecie to? Negevem.
Okej, czwórka tam jest. Więc ten gościu musi to zrobić, nie? No i ogólnie to też zapraszam do poprzedniego filmu z Minecrafta, w sumie to ze Skywarsów. Kurde! Aj, dobra, wygraliśmy i tak. Wow. Co się stało? No i w sumie to chyba będę musiał trochę wyżej trzymać po prostu mikrofon, bo nie chcę też, żeby było słychać myszkę i klawiaturę moją. No i ogólnie to zapraszam do tego poprzedniego odcinka, to dlatego, że chciałbym zrobić serię z wyzwań na Hypixelu. Łe, to przez to się nie da skanować? Dobrze. O. Jest. Albo w sumie zemki lepiej mi się gra. Chociaż akacz tam celniejszy i więcej chyba zadaje. Dobrze, więc chyba Dusta odhaczymy. Nie sądzę, żebyśmy tutaj przegrali, chociaż może się odpalą. I jeśli lubicie takie dłuższe odcinki i ogólnie długie, to polecam zostawić łapkę w górę. Łoj. Widzicie, to są mistrzowskie smoki moje. <laughs> To mistrzowskie jeszcze czego.
Dobra, raszujemy. No, w sumie on mógł wziąć pakę i pewnie jest na A. Tak coś mi mówi. A, to dobra, nie? O. No i proszę.